Ja jestem osobą, która jest bardzo też tak podchodzę, jestem przeciwieństwem osób, które mają jakieś ADHD. W sensie ja potrafię się mega zhyperfokusować i nie odejść od tej rzeczy, po prostu znikam. Jakby nie ma nic dookoła mnie. Tak, nie słyszę, jak jestem na czymś mega skupiony i mam to tak z taką łatwością mi to przychodzi. Myślę, że jestem bardziej po tej autystycznej stronie, gdzie jestem w stanie mega się na czymś sfokusować i wyłączyć. I to jest taka trochę supermoc, tak szczerze mówiąc.
Właśnie.
Pod względem biznesowym jest to mega pomocne, mega pomocne. Ale w gruncie rzeczy jest to dosyć mocna supermoc, jeśli chodzi na pewno o robienie biznesu. No.
Tak, właśnie poprzedni podcast miałem o autyzmie i człowiek, z którym rozmawiałem, Kamil Lucci, opowiadał, że ludzie, którzy są w spektrum, ale mają właśnie tą supermoc, a nie mają takie spektrum, które ich mocno ogranicza, to najczęściej są ludzie sukcesu, dlatego, bo mają właśnie tendencję do tego, żeby robić w kółko to samo. No jak robisz w kółko to samo, to raczej ciężko z tobą wygrać, bo wszyscy inni są rozproszeni, zastanawiają się, tu idą do znajomej, tutaj poglądają coś w telewizji, a ci autystyczni ludzie po prostu siedzą i klepią cały czas to samo.
Tak.